Jesteśmy spółką publiczną miasta Gdańska i marszałka województwa pomorskiego i mamy swoje zadania, żebyśmy przygotowywali wydarzenia, które odpowiedzą na wyzwania rynku, które zapewnią local content, które dadzą też przestrzeń do zmiany funkcjonalności danych przedsiębiorstw, które działają. Dzisiaj pracujemy w przemyśle budowlanym. Jutro, jeśli będziemy na tyle odważni, ale i rozważni, może wejdziemy z tą naszą umiejętnością w obszar rozwoju energetyki. To wszystko jest możliwe, tam są dzisiaj budżety i tam są pieniądze. W związku z tym powinniśmy z tego korzystać i bardzo byśmy się cieszyli, gdyby korzystali z tego gdańszczanie, pomorzanie, ale również mieszkańcy Śląska, żeby nie widzieli w nas złego konkurenta dla tej transformacji energetycznej, tylko żeby przyjechali i pracowali, robili to, co robili dotychczas na Śląsku, również na Pomorzu.
Mamy ogromne wyzwania w zakresie przygotowania kadr. Jeśli wiemy o tym, że tylko morska energetyka wiatrowa ma zapewnić trzydzieści tysięcy miejsc pracy, powinniśmy kształcić i już wiem, że kształcimy. Ostatnio rektor Politechniki Gdańskiej powiedział wprost. Otworzyliśmy trzy centra kształceniowe na Politechnice Gdańskiej. Jedno jest dedykowane dla energetyki jądrowej, inne dla, dla siłowni wiatrowych, a jeszcze inne w ogóle dla odnawialnych źródeł, źródeł energii. To jest już dzisiaj fakt, bo serce energetyki polskiej przesuwa się z południa naszego kraju na północ naszego kraju. Fakt, że to, to jest proces, on będzie trwać być może osiem, dziesięć, może nawet, nawet dwanaście lat, ale ono już się dzieje.
Ja myślę, że jeszcze dzisiaj nikt z nas nie jest w stanie do końca powiedzieć, jak wiele pozytywnych zmian zadzieje się tutaj w województwie pomorskim wskutek właśnie tej dużej zmiany energetycznej, która przecież dotyczy całego naszego kraju. W tej całej zmianie energetycznej chcielibyśmy tutaj na Pomorzu, żeby przede wszystkim skorzystały nasze firmy, nasze pomorskie firmy. I dlatego rozmawiamy z sektorem gospodarczym, jak ułatwić kontakt tym małym przedsiębiorcom, tym mniejszym, z tymi gigantami, którzy będą dokonywać tej zmiany energetycznej. Nauczymy nasze polskie firmy, jak uczestniczyć w tym łańcuchu dostaw. I właściwie na tym się dzisiaj skupiamy. Tutaj mamy stoiska różnych firm, tych pomorskich, ale również z całej Polski zjechali przedsiębiorcy, aby nauczyć się, dowiedzieć, poznać reguły, poznać system, zaczerpnąć wiedzy i jak uczestniczyć w całym systemie zmiany energetycznej.